Ale nas nic nie ustraszy, jeśli pasterz jest przy nas, jeśli Jego miłość jest z nami. Szatan już został pokonany na drzewie krzyża i on nam nie zagrozi. Będzie czuwał jak pies, będzie nawet nas strzegł, jeśli będziemy wierni Jezusowi, bo już ta potęga diabelska została złamana. Ona odżywa tak jak trawa po wykoszeniu, ale, ale nic nam już nie zagraża. Ta moc piekielna. Pamiętajmy o tym. Idźmy za dobrym pasterzem twardą, trudną, niebezpieczną nawet drogą, ryzykując swoje życie doczesne, abyśmy naśladowali Go i znaleźli się tam, gdzie On wstąpił, do nieba, do ziemi niebieskiej, można powiedzieć. A ta ziemia przeminie, ta ziemia, ten los doczesny przeminie i nastanie panowanie wiecznego pasterza. I to tak bardzo ładnie wyraziła uroczystość ogłoszenia nowego papieża. Módlmy się za niego, módlmy się, bo dzisiejszy świat potrafi też zaatakować papieża, jak mamy świadomość tego. I już obiecują, oj, nie będzie ci łatwo. Kiedyś zostałem katechetą w jednej szkole. Jeden pan taki dość nieprzyjemny powiedział mi na wstępie, zanim się rok szkolny zaczął, oj, ojcze, tu nie będzie łatwo. No i rzeczywiście jakoś tak stali naprzeciwko mnie i prowokowali młodzież. Otóż właśnie bywa i tak, że na drodze pasterza staje wróg i on musi wyraźnie się opowiedzieć, za kim jest, czy jest za Chrystusem, czy też rezygnuje z tej funkcji dobrego pasterza. Bo dziś dobry pasterz posługuje się innymi swoimi zastępcami, można powiedzieć tymi pomocnikami. I to są pomocnicy terytorialni, są pomocnicy gremialni, są ci kardynałowie. Ilu jest takich właśnie reprezentantów innych opcji, które niszczą człowieczeństwo? Ile jest takich opcji? Zatruwają, wprowadzają nowe zwyczaje. A pasterz powinien być wierny Chrystusowi, powinien sam iść tuż za Nim, dźwigając swój własny krzyż i krzyż innych. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.